Hej, ja hedder Ola. Cześć, mam na imię Ola i witam Was na kanale Duński z Cynamonem. Małe przypomnienie, na Facebooku założyłam grupę Nauka Duńskiego dla każdego, gdzie rozmawiamy ze sobą, dzielimy się materiałami i motywacją do nauki języka duńskiego. A teraz temat tej lekcji, czyli u lekarza. Zaczynamy. Dwa podstawowe słówka to en læge, en læge, lekarz, lekarka, en sygeplejerske, en sygeplejerske, pielęgniarz, pielęgniarka. W tym odcinku poznacie zwroty, które możecie zarówno usłyszeć, jak i powiedzieć podczas wizyty u lekarza. Podstawowe pytanie to: hvad kan jeg hjælpe dig med? Hvad kan jeg hjælpe dig med? W czym mogę Ci pomóc? Jeg har ondt i halsen. Jeg har ondt i halsen. Boli mnie gardło. Jeg har ondt i maven. Jeg har ondt i maven. Boli mnie brzuch. Jeg har hovedpine. Jeg har hovedpine. Boli mnie głowa. Dosłownie mam ból głowy. To, że coś nas boli, możemy wyrazić albo na pierwszy sposób, czyli jeg har ondt i, dosłownie mam ból w, i tutaj wymieniamy hoved, halsen lub maven. Jeg har diarré. Jeg har diarré. Mam biegunkę. Kolejnym pytaniem, które możemy usłyszeć od lekarki czy lekarza, to hvordan har du det? Hvordan har du det? Jak się masz? Przykładowe odpowiedzi. Jeg er meget træt. Jeg er meget træt. Jestem bardzo zmęczona, zmęczony. Jeg føler mig svag. Jeg føler mig svag. Czuję się słabo.
Jeg har feber. Jeg har feber. Mam gorączkę. Zauważcie, że w słówku gorączka występuje zwarcie krtaniowe. Feber. Jeg har feber to proste zdanie oznajmujące. Mamy osobę plus czasownik. Bardzo łatwo zrobić z tego proste pytanie. Czy masz gorączkę? Har du feber? Har du feber? Nie potrzebujemy tutaj żadnego słówka czy. Wystarczy, że zamienimy miejscami czasownik z osobą. Jeg har feber. Mam gorączkę. Har du feber? Czy masz gorączkę? Kolejne pytanie, które może paść od lekarza, lekarki, to Hvor høj er din feber? Hvor høj er din feber? Jak wysoką masz gorączkę? Jeg har 39 i feber. Jeg har 39 i feber. Mam 39 stopni gorączki. Jeżeli podejrzewamy u siebie objawy koronawirusa, koronawirus, mogą to być na przykład Jeg har vejrtrækningsbesvær. Jeg har vejrtrækningsbesvær. Mam problemy, trudności z oddychaniem. Jeg har tabt smags- og lugtesans. Jeg har tabt smags- og lugtesans. Straciłam smak i zapach. Jeg har muskelsmerter. Jeg har muskelsmerter. Mam bóle mięśni. Kolejne pytanie, które możemy usłyszeć od lekarki czy lekarza, to Hvor længe har du haft ondt? Hvor længe har du haft ondt? Od jak dawna cię boli? Hvor længe har du haft disse symptomer? Hvor længe har du haft disse symptomer? Jak długo masz już te objawy? Przykładowa odpowiedź. Jeg har været syg i 5 dage. Jeg har været Syg i 5 dage. Jestem chora, chory od 5 dni. Co jeszcze możemy usłyszeć w gabinecie lekarskim? Lad mig kigge på dig. Lad mig kigge på dig. Pozwól, że cię obejrzę. Jeg skal undersøge dig. Jeg skal undersøge dig. Muszę, zamierzam cię zbadać. Jeg skal kigge dig i ørerne. Jeg skal kigge dig i ørerne. Spojrzę ci w uszy. Albo jeg skal kigge dig i munden. Jeg skal kigge dig i munden. Zajrzę ci do buzi. Co jeszcze usłyszymy w gabinecie? Du må gerne tage din bluse af. Du må gerne tage din bluse af. Możesz ściągnąć bluzkę. Du må gerne sætte dig ned. Du må gerne sætte dig ned. Możesz usiąść. Du må gerne lægge dig ned. Du må gerne lægge dig ned. Możesz się położyć. Træk vejret helt ind og helt ud. Træk vejret helt ind og helt ud. Oddychaj głęboko, dosłownie głęboki wdech i wydech. Podczas badania możemy usłyszeć: Du skal se til, hvis der er noget, der gør ondt. Du skal se til, hvis der er noget, der gør ondt. Powiedz, jeżeli coś cię boli. Albo krócej, gør det ondt? Gør det ondt? Czy to boli? Odpowiedź może być det gør ondt, det gør ondt, to boli. W zależności od tego, jak mocno nas boli, możemy powiedzieć det gør meget ondt, det gør meget ondt, to bardzo boli, albo det gør lidt ondt, det gør lidt ondt, trochę boli.
Pytanie u lekarza może również być takie: hoster du med slim eller uden slim? Hoster du med slim eller uden slim? Czy kaszlesz z flegmą, czy bez flegmy? I odpowiedzi: jeg hoster med slim, jeg hoster med slim, kaszlę z flegmą, albo jeg hoster uden slim, jeg hoster uden slim, kaszlę bez flegmy. Mamy również słówka takie jak tør hoste, tør hoste, suchy kaszel, albo våd hoste, våd hoste, mokry kaszel. Przy przypisywaniu lekarstw może od lekarza paść pytanie: hvor meget vejer du? Hvor meget vejer du? Ile ważysz? Albo hvor høj er du? Hvor høj er du? Po badaniu miejmy nadzieję, że usłyszymy alt ser fint ud. Alt ser fint ud. Wszystko wygląda ok, w porządku. A jeśli nie, to vi skal tage en blodprøve. Vi skal tage en blodprøve. Musimy pobrać krew. Lub du skal gå hjem og slappe af og drikke meget vand. Du skal gå hjem og slappe af og drikke meget vand. Idź do domu, odpoczywaj i pij dużo wody. Pytanie, jakie możemy zadać lekarzowi, to får jeg en sygemelding? Får jeg en sygemelding? Czy dostanę zwolnienie lekarskie? Pytanie uzupełniające do tego: hvor længe gælder min sygemelding? Hvor længe gælder min sygemelding? Na jak długo starczy moje zwolnienie lekarskie? Jeszcze jedno pytanie to: hvor ofte skal jeg tage medicinen? Hvor ofte skal jeg tage medicinen? Jak często powinnam zażywać lekarstwo? Przykładowa odpowiedź: Du skal tage en tablet hver tredje time. Du skal tage en tablet hver tredje time. Zażywaj jedną tabletkę co 3 godziny.
Odnośnie lekarstw i wypisywania leków w Danii, przeważnie lekarze nie wypisują papierowych recept, tylko wszystko idzie na naszą żółtą kartę zdrowia, Sundhedskort, karta zdrowia. Z taką kartą udajemy się do apteki i przeważnie w aptece jest taki automat, gdzie mamy do wyboru dwie opcje, albo håndkøbsmedicin, czasami jest napisane samo håndkøb, czyli bez recepty, dosłownie od ręki, jakieś produkty, lekarstwa, albo receptpligtig. Receptpligtig to znaczy, że wymagana jest recepta. Wybieramy właśnie tą opcję i dostajemy numerek. Ten numerek będzie nam potrzebny, kiedy pan lub pani nas zawoła i tutaj przydadzą nam się liczby. Jeżeli nie pamiętacie liczb po duńsku, to zapraszam do lekcji numer 3. Kiedy już wykupimy lekarstwa, na nich będzie naklejona taka karteczka z naszym imieniem, nazwiskiem oraz dawkowaniem, więc nie musimy się bać, że zapomnieliśmy, ponieważ tam będzie napisane, ile i jak często powinniśmy zażywać nasze lekarstwa. Na koniec chciałabym przypomnieć, że podczas wizyty u lekarza warto wspomnieć o przewlekłych chorobach lub o ciąży. Jak to powiedzieć po duńsku? Jeg har diabetes. Jeg har diabetes. Mam cukrzycę. Jeg har astma. Jeg har astma. Mam astmę. Jeg har for højt blodtryk. Jeg har for højt blodtryk. Mam nadciśnienie. Jeg har dårligt hjerte. Jeg har dårligt hjerte. Mam chore serce. Jeg er gravid. Jeg er gravid. Jestem w ciąży. W tej lekcji to już wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie łapki w górę, jeżeli Wam się podobała. Zapraszam Was na Instagrama i na Facebooka Duński z Cynamonem, gdzie codziennie czekają na Was fiszki z nowymi słówkami po duńsku. W następnym odcinku ważny temat, sytuacje alarmowe. Mange tak for i dag. Vi ses. Hej hej!